Cześć, witajcie. Zapraszam Was na trening dzisiejszy. Dzisiaj w planie wyzwanie na brzuch. Popracujemy nad brzuchem. Wyzwanie brzuch przeznaczone jest dla Ciebie, jeśli chcesz zadbać o piękny brzuszek, wymodelować trochę brzuch, to wykonamy dzisiaj tabatę na brzuch. Wykonamy 4 proste ćwiczenia, nic trudnego. Każde ćwiczenie powtórzymy 8 razy. 8 razy, 20 sekund pracy, 10 sekund odpoczynku. Mam nadzieję, że dzisiejszy trening się Tobie spodoba. Zaczynamy od rozgrzewki. Po rozgrzewce będzie część główna, no i po części głównej oczywiście stretching. Przygotuj sobie na dzisiaj matę i wodę. Nic więcej dzisiaj nie potrzebujesz. No i oczywiście przewietrz pokój i sprawdź, czy masz odpowiednią ilość miejsca w pokoju. Zaczynamy, więc przystępujemy do rozgrzewki. Krótka rozgrzewka i po rozgrzewce modelujemy brzuszek. Jest i działamy. Już muzyczkę nam włączę. Przyjmij pozycję, plecy proste, brzuszek napięty. W tej pozycji cały czas ćwiczymy, tak? Klatka piersiowa do przodu. Tak masz cały czas mi ćwiczyć. Ściągnij łopatki, klatka piersiowa do przodu, pierś do przodu, tak? Intensywny marsz, zaczynamy od marszu, lekki marsz, wdech, wydech, głęboko oddychamy. Wdech, wydech, tak? Lekko się rozgrzejemy i możemy zaczynać. Już muzyka jest. Dobra. Intensywny marsz, intensywnie, to się rozgrzejemy porządnie. Można dołączyć i biec razem ze mną. Biegnij. Hop, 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 hop. Biegnij. Jak za ciężko, to maszerujemy. Klatka piersiowa do przodu i bok, hop, hop, hop. Jeszcze. Idziemy, idziemy. Super. Wyzwanie przed tobą. Hop, hop. I skakanka. Skaczemy na skakance.
But I need a miracle. Cause I need it forever. And everything will stay the same.
Jeszcze. Idziemy.
Can somebody say your name?
Jeszcze mocno.
'Cause I only talk call you.
I zmiana. Hop, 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 hop. Trzymaj plecy proste. Hop, hop, hop. I skaczemy na skakance. Jeszcze. Krótka rozgrzewka. Rozgrzejemy się, podniesiemy temperaturę ciała i wtedy przystąpimy do ćwiczeń modelujących brzuch. I Boksuj. Hop, hop, hop.
You were here, but you're not, 'cause the drinks bring back all the memories.
Jeszcze.
The ones here today. Toast to the ones that we lost on the way, 'cause the drinks bring back all the memories.
I skakanka. Obu nóż skaczemy. Na paluszkach. Super. Jeszcze. I zmiana. Hop, hop, hop. Przód, bok, ramiona, bok, przód, bok, przód. Hop, hop. I biegnij, boks. Boksujemy.
But I better I can hear you must be right from the start.
Jeszcze.
I can feeling lighting up the dark. I can hear this searching for you, but you know I never
Skakanka. Skaczemy na skakance.
Everybody wants someday.
I jeszcze.
Gonna be alright.
Jeszcze moment.
Gonna be alright.
I ski. Lewa, prawa, hop.
Wish you were here, but you're not, 'cause the drinks bring back.
Kolano do przodu. Wyżej. I zmiana. Hop, hop. Super. Jeszcze. Hop, hop. Zmiana. Biegnij. Boksujemy mocniej. Jeszcze. Go. I zmiana. Prawa przód. Hop. Pupa do tyłu. Jeszcze. Hop. Lewa. Jeszcze. 4, super. I szeroko. Prawa, lewa.
Wish you were here, but you're not, 'cause the drinks bring back all the memories.
Jeszcze.
Toast to the ones that we lost on the way, 'cause the drinks bring back all the memories.
I zmiana, prawa zwrot. Lewa. Jeszcze. Proste plecy. Brzuch napięty.
Skłon w przód, zostań. Chwyć za kostkę, trzymamy. Okrągłe plecy, prosta noga w kolanie. Trzymaj. Stopa skierowana do rogu pokoju. Do prawej, hop, zostań. Jeszcze moment, trzymaj. Lewa, zostań.
So I'm running out of road.
Środek.
One dance with you,
Po okrągłych plecach w górę. Hop.
no place to go.
Hop. Zostań, super. Mam nadzieję, że już Tobie jest ciepło. Mi jest ciepło, więc jedziemy dalej. Kładziemy się na matę. Jeśli nie masz maty, przygotuj sobie jakiś koc i na kocu możesz się położyć.
Be alone with me. Everybody needs a place to
Połóż się na macie lub na kocu.
be alone tonight.
Łyka wody. Wodę sobie przygotujcie. Jeśli nie masz wody, to pobiegnij po wodę. Przechodzimy do leżenia tyłem. Połóż się tyłem na macie. Pierwsze ćwiczenie z czterech. Cztery ćwiczenia wykonamy. Wykonujemy teraz pierwsze. Proste ćwiczenie. Klasyczne spięcia. I popatrz i dołącz. Hop, wróć. Do góry łopatki. Pracujemy. Pracujesz razem ze mną. Powiem, kiedy będzie stop. Lędźwie leżą na macie. Nie odrywaj lędźwi. Nie odrywamy. Jeszcze jedziemy wyżej. I dół. Teraz dopiero stop. Złap oddech. To ćwiczenie za chwilę powtórzymy. Stopa rozstawiona na szerokość bioder. Uwaga. 3, 2 i powtarzamy. Góra. Góra. Wyżej łopatki. Patrz w przód. Nie machaj głową. Jedziemy. Super. Jeszcze moment. Wyżej. Lędźwie mają cały czas leżeć, tak? Moje lędźwie leżą. Górną częścią pracujemy. Zostań. Super. Krótka przerwa pomiędzy powtórzeniami. I uwaga, startujemy. Góra. Wyżej. Jeszcze, jedziemy.
Zostań dół, super. Złap oddech. Powtórzymy za chwilę, uwaga. Za 3, 2 i jedziemy. Kolejne powtórzenie. Wysoko łopatki. Nie machaj głową. Patrz w przód, nie rób tego, tak? Nie odchylamy głowy i nie machamy. Tak nie rób, to jest błąd. Patrzysz cały czas w przód. Góra, góra, jeszcze. Jedziemy. Wydech, góra. I dół, super. 4 powtórzenia za nami. Uwaga, 3, 2 i jedziemy. Góra. Wyżej. Modelujemy brzuch. Zobaczymy, czy podołasz naszemu wyzwaniu. Jeszcze. Zostań. Trzymamy. Zostań. I jedziemy. Kolejne powtórzenie. Jeszcze. Wyżej.
With you till the wheels fall off.
Zostań. Super.
When I'm not with you,
Dwa razy jeszcze powtórzymy.
I'm running out of
I uwaga! Góra! Dołącz. Wyżej łopatki. Jeszcze. Góra. Zostań. Dół. Super. Wdech, wydech. Ostatni raz. Uwaga, pozycja i startuj. Góra. Startujemy. Góra. Jeszcze. Jeszcze moment. Jedziemy. I dół. Zostań. Super. Pierwsze ćwiczenie za nami. Pierwsze z czterech. Drugie ćwiczenie. Weźcie łyka wody i za chwilę jedziemy dalej. Wykonamy brzuszki bokserskie. Za chwilę wytłumaczę, na czym to ćwiczenie będzie polegało.
Złapcie oddech, wdech, wydech. Popatrzcie. Unoszę nogi do góry, zgięte, pod kątem prostym. Na razie nie rób, ja wytłumaczę ćwiczenie, za chwilę wykonamy razem. Kolano, biodro w jednej linii, noga zgięta pod kątem prostym. Dłonie w koszyku pod kark, brzuszki bokserskie, ruch prawy do lewego. I popatrzcie, idzie lewy łokieć do prawego kolana. Opuszczam nisko piętę, prostuję nogę, tak? Łokieć do kolana, prawy łokieć leży, lewy w górze. Angażujemy bark, łopatkę do pracy. Wracam. I druga. Popatrz jeszcze raz. Prawa, hop, lewa, wydech, dół. Wydech, noga idzie w przód z wydechem, dobrze. Przyjmijcie pozycję, zrobimy razem, uwaga, i jedziemy. Przód, przód, prostuj nogę. Pięta idzie do przodu. Jedziemy, brzuszki bokserskie, boksujemy. Wyżej łopatki, patrz w przód. I jeszcze. Jeszcze, dawaj, dawaj. I z dół zostań. I to proste ćwiczenie sobie będziemy powtarzać jeszcze 7 razy. Pozycja i startujemy. Hop, dawaj, dawaj, wyżej. Prostuj nogę. Jeszcze. Jeszcze moment. Jedziemy. Jeszcze pracujemy. Dawaj, dawaj. I dół. Super. Brawo ty. Uwaga. I jedziemy dalej. Prawa noga, lewa noga. Na przemian stronny ruch. Naprzemiennie. Wyżej. Wyżej łopatki. Jeszcze. Dawaj, dawaj. Jeszcze. Jedziemy. I zostań. Dół. Super. Uwaga. 4, 3, 2 i jedziemy razem. Przód. Prostuj nogę. Jeszcze. Wyżej. Dół, zostań. Złap oddech. Uwaga, pozycja. Powtarzamy, jedziemy.
Przód. Hop, hop. Żwawiej. Prostujemy nogę. Jeszcze. Hop, hop. Jeszcze. Dół. Super. Uwaga, pozycja. 3, 2, jedziemy. Hop. Mocno. Wyżej łopatki. Jeszcze. Hop, hop. Wyżej. Hop, hop, hop. I dół. Zostań. Super. Jeszcze dwa razy. Pozycja i jedziemy. Hop, hop. Wyżej. Prostuj nogę. Pięta w przód. Oddychaj. Jeszcze moment. Jedziemy. 4, 3, 2 i dół. Super. Ostatnie powtórzenie przed nami. Uwaga, pozycja. 3, 2 i jedziemy. Hop, hop, hop. Żwawiej. Jeszcze. Go. Jedziemy. Jeszcze. Dawaj, dawaj. I dół. Super. Drugie ćwiczenie za nami. Weź łyka wody. Połowa za nami. Trzecie ćwiczenie. Opusty nóg. Już tłumaczę. Najpierw popatrz, wysłuchaj, a dopiero później wykonamy razem. Przyjmij tę samą pozycję, czyli leżenie tyłem. Unieś wyprostowane nogi do góry. Opuść w dół i wróć. Mamy? Przyjmij pozycję, jedziemy razem. Dół i w górę. Opuść piętę na dół. Hop. Proste ćwiczenie. Pracujemy nad dolną częścią brzucha. Jeszcze. Zostań. Trzymaj. I to sobie powtórzymy. Uwaga, pozycja. I powtarzamy. Hop. Oddychaj.
Jeszcze. Super, jedziemy, jedziemy. Dajesz, dajesz.
You should know when
Jeszcze. Dół.
you love me harder, 'cause you know
Zostań. Super.
put in work and don't give up. Can you love me harder?
Przyjmij pozycję. 3 sekundy startujemy. Uwaga i jedziemy. Powtarzamy.
Love me harder, 'cause you know I need that. Put in work and don't give up. Can you love me harder? 'Cause you know I need that.
Jeszcze niżej. Zostań. Super. Uwaga, pozycja. Jedziemy. Kolejne powtórzenie przed nami. Dawaj, dawaj. Nogi w górę. Jedziemy.
You to the truth, here's a little insight. Baby, when it comes to love, it should be mutual.
Hop.
I know you think that you're on fire, but you're kinda cold.
Jeszcze.
I need a little more than just the usual.
Zostań.
You should know. Oh, I need a little more than just the usual. You should know.
Nóżki w górę. 3, 2 i jedziemy. Hop. Oddychaj cały czas. Nie wstrzymuj powietrza.
You should know when
Jeszcze jedziemy.
you love me harder, 'cause you know I need that.
Zostań tu.
Working, don't give up. Can you love me harder? 'Cause you know I need that.
Pozycja. I jedziemy. Hop. Jeszcze. Dawaj, dawaj. Jeszcze.
We can go a little longer. We can make this love a little stronger.
Zostań dół. Super.
Remember what I told you.
Dwa powtórzenia nam zostały.
You should know.
Nóżki w górę i jedziemy. Dół.
You love me harder, 'cause you know I need that. Put in work and don't give up. Can you love me harder? 'Cause you know I need that. You should know when
Jeszcze.
you love me harder, 'cause you know I need that.
Zostań. Jeszcze raz. Super. Uwaga, za 3 startujemy, nóżki w górę. I ostatni raz powtarzamy. Dół, wróć. Hop, wróć. Hop.
Jeszcze, jedziemy. I dół, super. Zostań. Trzecie ćwiczenie za nami. Ostatnie, czwarte ćwiczenie przed nami. Bierzemy łyka wody. I ostatnie ćwiczenie na brzuch. Już tłumaczę, najpierw pokażę ćwiczenie, a później wykonamy razem. Popatrz. Palce u stopy skierowane są do góry, w stronę sufitu, tak? I popatrz. Hop, wznosy bioder. Biodro w górę, biodro w dół. Popatrz jeszcze raz. Góra, dół. Jak nie robię. Nie macham nogami, nie rób czegoś takiego. Nie rób gwałtownych ruchów. Hop, hop. Nie skaczemy i nie robimy gwałtownych ruchów. Przyjmij pozycję, jedziemy. Hop. Hop. Palce u stopy idą do sufitu. Hop. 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 Użyj do tego ćwiczenia siły z mięśni brzucha. Jeszcze. I dół. Super. Złap oddech. Nóżki do góry. Przyjmij pozycję i drugi raz powtarzamy. Hop. Hop. Nie machaj nogami. Trzymaj proste nogi. Palce idą do sufitu. Jeszcze. Dawaj, dawaj. I zostań dół. Super. No i uwaga, kolejny raz. Góra. Góra. Hop. Hop. Jeszcze. Dawaj, dawaj. I dół. Super. Złapcie oddech. Pozycja, jedziemy. Wyżej. Trzymaj proste nogi. Jeszcze. I dół. Brawo. Złapcie oddech. Krótka przerwa. Uwaga, pozycja. I powtarzamy. Hop.
You want this for my life, for my life.
Wyżej. Hop. Opuść dół. Super. Dobrze tobie idzie. Uwaga i jedziemy kolejne powtórzenie. Góra. Wyżej. Dawaj, dawaj. Jeszcze. I dół. Zostań. Super. No i dobra wiadomość. Dwa powtórzenia do końca. Pozycja. Nogi w górę i jedziemy. Dawaj, dawaj. Proste nogi w górę. Nie machaj. Oddychaj. Jeszcze. I dół. Super. Jeszcze jedno powtórzenie. Pozycja i jedziemy. Ostatni raz. Wszystkie nogi w górę. Dawaj, jedziesz razem ze mną. Jedziemy dalej. Hop. Hop. Jeszcze. Opuść dół. Super. Dobra wiadomość. Wyzwanie brzuch za nami. Teraz Was jeszcze rozciągnę. Rozciągniemy sobie brzuszek, który nam dzisiaj intensywnie popracował. Wyreguluj oddech. Wdech, wydech. Przejdź do leżenia przodem, czyli na brzuchu. Wdech, wydech. I pop. Góra, dół. Wyciągnij szyję. Hop. Trzymaj. Proste ramiona w łokciu. Szyja wyciągnięta. Jeszcze moment. Nie rób w ten sposób. Trzymaj. Jeszcze moment.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i kręg podparty. Teraz tak zwany koci grzbiet. Mocno w górę i w przód. W górę wyciągnij plecy. Jeśli masz problemy z kręgosłupem, jeśli nie możesz wykonywać którychś ćwiczeń, ewentualnie sprawiają Tobie ból, to nie wykonuj. Zmiana. Ukłon japoński, kolana rozwarte. Połóż się na macie, ramiona mocno w przód. Trzymaj.
You can't be my crush, ain't from no heaven. Yeah, you heard me right. Even though you know it's lie, call me angel, call me angel. You got me right, call me.
Wróć. I pozycja psa z głową w dół. Stań na całych stopach, głowa opuszczona. Proste plecy w dół. Postaraj się całą stopę postawić na macie. Trzymaj. Wydech, wydech. I kręg po kręgu w górę. Z ugiętych nóg prostujemy się. Roluj kręgosłup.
Call me angel.
Hop.
See you here with somebody.
Wdech, wydech.
But you know that I like
Super. I brawo Ty. Dziękuję Tobie za udział w dzisiejszym treningu. Do zobaczenia na kolejnym treningu. Cześć!
the sunset. Money much you know. I know what you about.